siódmego kwietnia wybory do samorządu lokalnego. Startują bardzo młodzi.
I ci najbardziej doświadczeni.
Stu- Przedstawiam Mateusza Grzybowskiego, studenta medycyny drugiego roku. Bardzo mądry, młody człowiek.
A ja przedstawiam pana Jacka Kowalewskiego, geodetę miejskiego, człowieka orkiestrę, e, znanego w Tomaszowie samorządowca, e, a także człowieka, e, który swoim doświadczeniem będzie wspierał nas, najmłodszych kandydatów do Rady Miejskiej.
Byłem już i radnym Rady Miejskiej, byłem radnym Rady Powiatowej i byłem członkiem zarządu powiatu. Walczyłem o rozwój ścieżek rowerowych i tych ścieżek powstało bardzo dużo. Yy, Naciskałem na władze samorządowe i jedne, i drugie i z tego dużo dobrego wyszło. Aktywny wypoczynek jest y, podstawą egzystencji, jeśli chodzi o, o, o młodych i, i nie tylko młodych. Ja jestem też przykładem tego, że mimo <laughs> młodego peselu, <laughs> a starszego wieku jestem człowiekiem jeżdżącym na rowerze. Przykład, dzisiaj przyjechałem z nad Zalewu Sulewskiego rowerem, który stoi, który stoi za mną. Y, Warto walczyć o porządny Tomaszów, porządną ziemię tomaszowską dla takich młodych jak, jak ten, jak Mateusz.
Ja startuję, ponieważ od dwóch lat jestem zaangażowany w życie publiczne Tomaszowa Mazowieckiego. W ostatnich wyborach parlamentarnych aktywnie wspierałem kandydaturę pana posła, pana kandydata Adriana Witczaka, teraz już posła na Sejm. I aktualnie także uczestniczę w pracach podejmowanych i aktywnościach przez pana posła. I chcę, żeby w końcu nasz samorząd i Rada Miejska odmłodziły się. Chciałbym, aby postulaty moich znajomych także znalazły, były słyszalne w Radzie Miejskiej Tomaszowa Mazowieckiego.